Dzień dobry, witamy naszych widzów. Jak zwykle zajmiemy się analizą wypadków. Z Andrzejem będziemy próbowali Wam przybliżyć te zdarzenia.
I z Romanem Latynem oczywiście.
Witam pięknie. To co, bierzemy się od razu do roboty?
No, chcemy pokazać właśnie tę sytuację na drogach i ocenić, dlaczego tak się stało, przestrzec. No i chcielibyśmy, żebyście się podzielili z nami swoimi opiniami. Zapraszam.
No, oglądajmy.
Oj.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz.
On już stanął. No, nie wiem, czy migał ten kierunek.
No właśnie, ja też nie widzę, żeby był włączony kierunkowskaz do lewoskrętu.
No właśnie. Druga sprawa, ten co jechał za nim nie zachował należytej ostrożności, po prostu zagapiony.
Myślę o niebieskich migdałach.
No nawet wiem, gdzie to jest, bo to jest we Wrzoskach, koło pola. I tam jest wcześniej znak informacyjny, że zbliżamy się do skrzyżowania, to ja już sygnalizuję, zwalniam, kierunkowskaz mam włączony od 150 metrów.
Kierunkowskaz powinien być użyty odpowiednio wcześniej, aby zawiadomić jadące pojazdy czy innych użytkowników ruchu, że mamy zamiar wykonać jakiś manewr na drodze.
Takie wypadki tam się zdarzają, tam jest raz na miesiąc wypadek, także znam to miejsce. Ja oceniam to w ten sposób, bo to widać, że no, na pewno będzie ukarany ten, co najechał na tył. Ale to widać, że przyczynił się do tej kolizji czy wypadku ten pojazd skręcający w lewo, który się tam zatrzymał raz, że bez kierunkowskazu, a nawet gdyby był z kierunkowskazem, to powinien wcześniej to sygnalizować i to długo wcześniej zwalniać. Tam jest 150 metrów wcześniej znak, znam to skrzyżowanie, znak informacyjny, że zbliżamy się do skrzyżowania, a tym bardziej jak wiedział, że będzie skręcał w lewo, już troszeczkę powinien zwolnić, żeby te pojazdy, które jadą za nim, już z daleka widzieli coś, widziały coś, czy kierowcy tych pojazdów widziały, co się dzieje. Także tutaj będzie ewidentna wina pojazdu, który najechał, ale ten kierowca tego sprintera przyczynił się do tego. Jak ty tu uważasz?
Też tak sądzę. I jeszcze raz powiem, co już przed chwilą mówiłem. Używajmy właściwie kierunkowskazów. One są po to, żeby zasygnalizować odpowiednio wcześniej zamiar wykonania jakiegoś manewru, a nie są po to, żeby potwierdzić, że wykonujemy manewr skrętu, czyli ciągniemy kierownicę i od razu włączamy kierunkowskaz. Wcześniej to trzeba robić.
Czyli nazywamy to pocałunek czwóreczkę.
W czwóreczkę. Pocałunkiem w czwóreczkę byśmy to nazwali.
<laughs> Pocałunek czwóreczkę.
Oglądajcie nas na YouTubie, subskrybujcie nasz kanał, dawajcie lajki. I co jeszcze? Andrzej, co mają jeszcze widzowie zrobić? No pisać nawet.
No pisać do nas, podzielić się, drodzy Państwo, waszą opinią, to co widzieliście.
Pisać do nas.
Czekamy na wasze, na No, wasze wrażenie tego, jak żeśmy to my ocenili, może macie coś do dodania, także zapraszamy. I zapraszamy za tydzień do programu Na osi, do cyklu Nie zabijaj się, nie daj się zabić.
Tak, widzimy się za tydzień.
Do widzenia, cześć.
Do widzenia.